Halo, miśki. Wiecie, jaki dziś dzień jest? Wtorek, kurwa. Nie, to tak żartuję oczywiście. Prawda, dwadzieścia pięć minut, kontynuujemy, cośmy ostatnim razem poczęli. Wróć do gry, bo ja nie pamiętam już w ogóle, coś tam się ostatnim razem działo. Chybaśmy tam Brytyjczykami strzelali i, i Niemcy, jeńcy jacyś byli, to my ich zabili. Nie pamiętam, zobaczymy zaraz, moi kochani. Tak, bitwa o K N wstrzymana, przełamać ten impas, rozkazano nam okrążenie zachodniej flanki. No, no, ja to pamiętam, dobry. No otwórz, otwórz, Pysiu, otwórz, otwórz. Aaaa! No to... Przepraszam, ale to jest takie, wiecie, tak na dobry początek, żeśmy się fajnie zrozumieli, prawda? Dzień dobry. Tak? Nie krzycz no! Kurwa, nie krzycz do mnie, człowieku. Podszedłem, opluł mnie. Op, nie będzie, nie będzie Niemiec pluł nam twarz, ni dzieci nam Germanii. Panie kapitanie, no po czyjej pan jest stronie? Niech pan rozpierdoli te drzwi. Dobra, koniec. O, to nasi są! Jak mogliście zastrzelić naszych, kurde, przyjaciół frontu? No ale już teraz poważnie, moi kochani, bo będę tracił czas. Tak naprawdę to chciałem to robić dlatego, bo sobie ustawiam dźwięk. No ale śmiesznie wyszło. Tak? Co macie? Macie rannych? Dobrze, macie ran... A ty masz? A ty co nam powiesz?
I say we start sorting up.
Co mi powiesz, cholero? On nic nie powie. Panie kapitanie, coś jest nie tak. Dobrze, wstrzymam.
Whatever you say, sir.
Ale kurde, no niech pan mu spojrzy w oczy. No przecież on więcej zjadł niż, niż w życiu kobiet widział na oczy.
Get over here. You remember that German lorry we passed over to the east?
Niemiecka ciężaru... Matko kochana, patrzcie, co się z nimi dzieje.
We do, sir.
Oj, kochani, spokojnie, słuchaj, po, po, popatrz, popatrz mi w oczy.
Working and bring it here. Go with McGregor. We need something to transport all these Yanks.
Everything's gonna be alright. No woman, no cry. Ty też, tu się nie martw. Coś cię boli w gardle? Po, y, tak, Davis?
More Jerry's out there.
No.
War's not over just because we won this little fight.
Mhm. Dobra, dobra, y, tak, tak, ty miałeś tę fajną... McGregor, kurde, brachu, dobra, lecimy. Trzymajcie się, chłopcy, zaraz będziemy. Idziemy po ciężarówkę, moi kochani, dla jeńców, znaczy dla, dla naszych... Co? A była transport więźniów. Nie, nie, my tu przyjechaliśmy po naszych rannych, nie wiem czemu więźniów, no chyba, że to są więźniowie teraz brytyjskiego wywiadu. W każdym razie popierdzielamy sobie z tym McGregorem, chciałem powiedzieć MacPhersonem, ale to... O, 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 Niemcy, Niemcy! Halo, halo! A masz! Padł! A ma! O ty cham... Kurwa mać, teraz mnie zdenerwowałeś, ale mnie zdenerwował, dostał w czapę tak, że się wykoleił. Trzask, dobra, ten też dostał. Kurde, proszę mi tak nie robi, mi się drga ręka, jak państwa widzę. McGregor, biegnij, że, bo będą strzelać do nas jeszcze bardziej. Nie wiem, coś krzyczał chyba, że infantry... Dostał. O, McGregor, chowaj się za ciężarówkę, będziemy strzelać. Ostrożnie, ostrożnie. A, granat rzucił. Gdzie jest McGregor? McGregor, chorela, o, cholera. Cho, chorela powiedziałem. Chorela troszeczkę jak Morela brzmi, prawda? Zjadłbym.
The lorry's over this way.
Gdzie, gdzie, na, jak nadjeżdża? Gdzie nadjeżdża? Davis, skąd żeś ty to widział? Patrzcie, on, aha, bo my tu biegniemy, moi kochani, po to, żeby zdążyć. Ja to już rozumiem. Biegnij, biegnij, McGregorek, ja ciebie da osłaniał tu z tyłu, z przodu. Osłona ogniowa, yy, faja, faja, prawda? Tak się wczujmy, prawda? O kurwa, gdzie ja jestem? McGregor, zostawiłeś mnie. O, coś się przycięło. Rozumiecie, co teraz się będzie działo? Teraz się będzie znowu dźwięk rozjeżdżał. Ja będę siedział czterdzieści lat i to wszystko wam sklejał, żebyście mogli powiedzieć, że fajny odcinek, kilos, łapka w górę. I takie w ogóle śmieszne rzeczy. Dobra, coś pierdy... O, to jest ciężarówka. To siadaj, McGregor, umiesz tym sterować? Halo? Bo tam strzelają. A, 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 a. Też nie, nie będziemy dłużni. McGregor, to jak jest? O, wow, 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 wybiłeś mi zęba, tych gnoju.
Looks to be in good shape. The Jerrys were even nice To leave us a full tank of petrol.
Bak benzyny, dobra. Y, ja włożę na górę. Y, ja.
Come on, Davis, jump in the back and give us some cover.
Jestem, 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 jestem. Dobra, słuchaj, spoko, nic się nie bój. Bieremy to i, i dajmy radę. Odpalisz? Odpalisz to?
I've almost got a bugger.
Dobra.
There!
Okej.
Hold on, Davis. This might get a little bumpy.
Spoko, spoko. To, to, to człowieku, ty nie jechałeś w Call of Duty jeden z takim e, e, Elderem, on się nazywał Elder. On dopiero jeździł, ty to jeździsz fajnie w porównaniu do niego. Spokojna twoja rozczochrana, McGregor. McGregor już kiedyś, kurczę, pamiętacie, w tej, w tym, podczas tego let's playa w kampanii brytyjskiej, ale w Afryce, też już nas kiedyś chyba ratował, z tego co pamiętam.
Move, damn you!
Tylko że on wtedy jechał jakimś tam y, tankietką jakąś, nie wiem co to było. Dobra, ja, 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 strzelą, strzelą, spokojnie. Nic się nie bój, niech trzy se Niemcy, my jedziemy po naszych. Przejedź go, przejedź go. Spokojnie. Gdzie mnie tu będziesz naparzał? Cholera, walą nieźle, walą mocno, uważaj, gdzie są? Bo nie widzę. Tam z tyłu. A z tyłu to mogą być. Co to było? Wow, to czołg jest, y, Davis, może, znaczy ty nie jesteś, ja jestem Davis, przepraszam. Nie jest po nas, spokojnie, ja to kupił kiedyś na wyprzedaży, patrz, pyk. Jak za gruby? Ach, po, ty się za gruby, McGregor, czekaj, nie część tak! Pięknie, dostał. Jak mu się... O, pierona, on jest normalnie niemożliwy. Rudy i niemożliwy, dobra, spoko, spoko, przyłóż mu jeszcze. Czekaj, przymierza, pyk! O, nie ma czołgu, nie bój się nic.
We made it!
Uh, oj tak, we made it, yeah, yeah. Dobra, już się tak nie emocjonuj.
Big bloody tank back there. Good work, Davis. I owe you one.
Dozgonnym.
Hell, I owe you two.
Będę pamiętał, pojedziemy do Anglii, to zobaczymy, jak będziesz mi stawiał driny. Po prostu, co za cham z tego McGregora. On jest chyba Szkotem w ogóle, tak wnioskuję po rudości, prawda? Dobra, wypuść mnie stąd, bo ja już chcę wyjść. Chłopaki, yy, pakujcie się, ja, go, ja, ja biorę tego, bo jego coś dusi. Co cię dusi? Udało się, panie kapitanie, wszyscy cali? Wszyscy, tak? Okej? Padł Niemiec jeden, dobra. A to są tylko dwóch tu? Nie, wszyscy są, tak? Poczekajcie, przeliczymy się.
Well done, Sergeant.
Raz, dwa, trzy, czterech.
You know, Davis, I almost envy this lot of Yanks.
Mhm.
The bloody war's over for these poor bastards.
Tak pan myśli, panie kapitanie. Ale on ma fajną czapkę. Widzi pan, panie kapitanie, ja zazdroszczę mu, bo on ma fajną czapkę, no i... Tak całe życie ludzie komuś zazdroszczą. A celem wojny nie jest śmierć za ojczyznę, ale sprawienie, aby tamci skurwiele umierali za swoją. To jest dobre, moi kochani. Kontynuujemy, moi drodzy. Francja, okolice A W W. Wieczorem dostarczyliśmy jeńców amerykańskich do sztabu brygady. Trzech z nich miało obrażenia tak poważne, że zmarli. To jest logiczne. Kilka minut temu kapitan Price otrzymał nowe rozkazy. Teraz mamy zniszczyć niemieckie centrum łączności w mieście A W W. Jakieś półtora kilometra na południowy zachód od tego miejsca, gdzie byli Jankesi. Otrzymaliśmy także zadanie zabezpieczenia skrzyżowania w mieście, bo siódma pancerna chce jak najszybciej pnąć swoje czołgi. Sierżant John Davis, siódma dywizja pancerna. Ruszamy, moi kochani. Skrzyżowanie. Ładna nazwa. Ała. Znaczy nie ała, jeszcze mam trochę opuchlizny, jak możecie zresztą zauważyć. Jestem nieogolony, przepraszam, ale jestem leniwy, stary, stetryczały i w ogóle czterdzieści lat mam na karku. Dobra.
Dobra, ostrożnie, panowie, ale tu jest tak deszcz leje, to przestanie lać, słuchaj, Henderson. Ej, pamiętacie lotnisko Hendersona? Było coś takiego, moi kochani, Medal of Honor Pacific Assault. Fajna sprawa. Nie ruszajcie się! Dostał! Droga... Nie, nie, nie dostał, sorry. Teraz dostał. Droga wolna, bieguśkiem. Czy ktoś tu rzucił dymnego, czy, czy mi się wydaje? A, tam ktoś jeszcze jest. A, chłopaki, bo mnie zastrzel... Zasadzka, tak, proszę państwa. Ambush! Nie ma nic gorszego niż przystąpienie do wojny bez zamiaru jej wygrania. Jeszcze raz możemy to powtórzyć, moi kochani, nie ma żadnego problemu, najmniejszego. Yy, panie kapitanie, ruszamy, tylko teraz ostrożnie. Hendersona miałem słuchać od początku. Dobra, spoko, yy, będziemy uważać. Chłopaki, wy też uważajcie, nie, nie bądźcie głupi, nie lećcie tam na pałę, nie? Bo to tam komuś może przyjść do głowy, prawda? Niektórym zagrajmerom. Wiem, wiem, kaj są, ale mnie zgaga pali. Kiełbasę jadłem, przepraszam. Dobra, zdjąłem ich i co teraz? Następny, o, tego też zdjąłem. Coś mam z dźwiękiem problem, cholera. O, teraz mi dobrze. Teraz dobrze, głośno i fajnie. Chodźcie, chłopaki, pójdziemy tędy, na lewo. Jest w miarę czysto. Tu flanka... O, pierona, chłopaki, uważajcie! Ambush, ambush, yy, czyli pułapka. Będziemy się strzelać. Sierżant, tak, tak jest, to ja jestem Davis, spokojnie. Granata! Patrinka! A, b, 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 zamordowałem go. Ręce na górę! Znaczy do góry i głowa w dół. I ruszamy, moi kochani. Za mną! Budynek zajęty! Na lewą flankę! Dawaj! I, i tutaj, moi kochani, trzask, pyk, pyk. Jestem w toalecie. Ja się... Kryć się, ja się ukryłem. Koniec. Dajcie mi święty spokój. Nie znajdę, nie wyjdę stąd. Nie zniszczy mnie ten członek. Ja nie, nic nie zrobię już więcej dla was. Cholerne Jankesy. Znaczy Brytyjczycy, Jankesi to są ci. Wow, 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 koledzy sympatyczni. Kibel tam na dole czysty był, to myślałem, że nikogo nie ma, przepraszam. Jakbych wiedział, że tutaj ktoś siedzi, to bym nie wszedł. Tu jest to, co chciałem. Co mnie bije? Ej, kochany. Słuchaj, ja wiem, że też może chciałeś do kibla, ale było zajęte, było zajęte. Było powiedziane, było powiedziane. O, patrzcie. A, pamiętam kiedyś ten sam błąd popełniłem, grając w tę grę na starym, nowym kanale. Niech mnie chuj, jak to mawiają starożytni Indianie. To, ta, za mną, za mną! Tylko teraz, moi kochani, nie zrobić tego samego błędu, nie biegnąć do łazienki, tylko... A, kurde, łazienka była w tym miejscu jednak. No widzicie, co się człowiek całe życie uczy. Dobra, tam na górze ktoś był. Halo? Rzucę granata teraz. Wynoś się stąd, przebrzydły gnoju! Skąd wy tu przyszliście? Czekajcie, moi kochani. O, kochani wy moi, co wy tu robicie? Matko kochana, czy was ten granat nie zarżnął jak psów? Spokojnie, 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 bieremy, bieremy. Uwaga, wychylam się! Halo! Kurwa, no przecież takiego odrzutu to chyba nie miało. Jeśli my nie skończymy z wojną, wojna skończy z nami. To tak samo można byłoby powiedzieć o tym yy, czołgu. Nie chcę, nie określę marki ani rodzaju tego zacnego pojazdu, bo się nie znam, ale ten, yy, no, on też z nami skończy, jeśli my nie skończymy z nim wcześniej. Daj to, bo się wściekna zaraz. Dobra, cicho bądź, kapitanie, już kurwa wiem przecież, co mam robić. Odsuń się!
No, tyle? Ja, tyle. Dobra, o, ja on the left, a masz! Teraz to go powinno rozerwać na szcze... Co mnie z tyłu bije? Won! Rozbiłem cały niemiecki oddział, czołg rozwaliłem. Jest takie, są takie kawały u nas na Śląsku, zaraz wam opowiem. Tylko zastrzelę kogoś. Kto tam był? McGregor, z kim ty masz problem? Kapitanie Price. No, wszyscy? Budynki po lewej, tak jest, panie kapitanie, spoko, nie ma problemu. Tylko ten, co ja chciałem powiedzieć, że na Śląsku są takie żarty, że na przykład coś tam dzieci wychowałach, mężach żech znalazła, kluski ukulałach i no do fryzjera nie zdążyłach. To tak mogę teraz ja powiedzieć, że yy, tam tygrysa rozstrzelałech, Niemców przepłoszyłech i no żech kobiety nie zdążył se znaleźć. Ale którędy ja mam iść w ogóle, kochani koledzy? Tędy, patrzcie jakie sprytne, moi drodzy, nie? To tu trzeba było przeskoczyć, super sprawa, logiczne bardzo. Nie strzelajcie do mnie tak bardzo. Nie wziąłem sobie mojego ukochanego karabinu. Dobra, chłopcy, teraz musimy się zabawić inaczej. Ach! Chłopaki, to nie jest dobre miejsce, tak mi się wydaje. Ale to już wasza... To już pozostawiam waszej ocenie. Aaaa! Panowie, kurde la fela, muszę skończyć grę. Odsuńcie się, jeszcze dużo misji przed nami. Kto tu jest? Kto tu mieszko? A tu nie, Niemcy, Niemcy mieszkają. piętnaście minut, moi kochani, jeszcze przed nami. Wytrzymajcie, nie bójcie się. To nie będzie tak wcale strasznie wyglądało. Ja już tu czysto nic nie widzę, bo światło mi świeci, moi kochani, dzienne. A tu coś jest, kar, daj to. Co to za dźwięk był dziwny? Takie coś słyszałem w lewej słuchawce, jakby S M S przyszedł, ale tak jakby z gry. Może jakiś e Niemiec dostał. Słuchaj, dostałeś S M S a? Nie dostałeś, bo dostałeś z kolby, frajerze! Dobra, dalej, idziemy, tararara. To, to są te budynki, tak? Kto się tam tak darł przebrzydle? Halo? Ej, kto tam jest? Patrzcie, kogoś tam chyba ominąłem. Nie. Ja tak nie będę, moi kochani. Ja jestem dokładnym człowiekiem, perfekcjonistą. Jak mnie coś wkurwia, to wkurwia i trzeba to zabić. Czekajcie, zaraz to spróbujemy załatwić. Ja bym sobie dał głowę uciąć, że on tam jeszcze był na górze, ten chłop. No! To se możesz zjeść, to możesz se zjeść. Ej, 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 ale bez strzelania. Bo karem zabiję. Kurwa, nie wiem, przejdę lewo teraz, może ten, tym budynkiem dojdę do, do porozumienia. Halo? Dzień dobry. O, kapitanie Price, dobra, niech mnie pan osłania, uwaga. Wow, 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 miał mnie pan osłaniać! A on siedzi cham jeden, fajas. Ale dużo ich tu. Kurwa, no i to jest, panie kapitanie, ja nie mogę z panem już więcej wytrzymać. Kiedy pan wreszcie skończy z tym Call of Duty? Umrze pan albo pójdzie na emeryturę, nie wiem. Całe życie, w każdej części mnie zawsze musi tak denerwować. I nie, czekajcie, bo ja jestem dokładnym człowiekiem. Z tego co pamiętam, tutaj był jeszcze jeden Niemiec. Już go nie ma. Idziemy dalej. Przeładuj sobie kilosku, żebyś nie zapomniał. Panie kapitanie, mnie pan teraz nie będziesz osłaniał, to ja pana zastrzelę jak psa. No, dziękuję bardzo. Przecież dostałeś kulkę, nie mogłeś żyć. Panie kapitanie, uwaga, wychodzą, wychodzą. Gdzie wy jesteście? Ej, naprawdę, moi kochani, mam problem z widocznością, bo strasznie jasno jest za oknem. Może dlatego, że jest dzień. To jest dość logiczne. Dobra, chłopcy, rzućcie tam granata albo co.
Dobra, uwaga, wyskakuję! Ała! Połamałem kostkę, ale to już tam ostatnim razem połamałem jedną, to jeszcze mi druga została. Dobra, słuchajcie, ktoś tu krzyczał. Yy, przepraszam. Nie, ale oni przebrzydle krzyczą. Ciekawe, co to za aktorzy dubbingowi byli. Że tak krzyczeli. Straszne. O! Kto mi granat posyłał, jak szedłem kulturalnie do klopa, klopa do łazienki? Nie ma tu nikogo już. Panie kapitanie, zabezpiecz skrzyżowanie. Aha, bo ten konwój chce tam pocisnąć. To pamiętam, tam pisało nawet chyba. O, kochani, przepraszam. Nie chciałem wam przeszkadzać. Macie granata? I wybuchajcie w spokoju. Dzień dobry! No i spoko. Tylko się amunicja kończy, to nie, to już niedobrze. Ale damy radę, moi drodzy. Zaraz kogoś zabiję, czekaj. Czekajcie. O! Ktoś zginął. Nawet widzicie sam. I amunicja już jest, prawda? Mówię, to jest bardzo prosta sprawa. Na wojnie amunicji nie było, nie było tak ciężko znowu. Oczywiście, jeżeli miało się tak dobrze wyposażoną armię przy sobie, jak armię brytyjską. Dobra, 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 niemiecki czołg. Ja wiem, odsuń się, kapitanie, ja mam jeszcze... A nie, ja zamieniłem pancera na to. I co my zrobimy, panie kapitanie? Nie mnie pan osłania. Let's go, tak. Gdzie ty chcesz, człowieku, iść? Nie, czekajcie, to się inaczej robi. Masz tu granat dymny, chamie głupi. Zaraz, yy, zaraz, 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 zaraz. Muszę to przemyśleć. Tam ktoś pobiegł, kapral Smith, ale zginął. Jak mam go rozwalić? Natychmiast, ser. A to nie ja go rozwalę. Ja osłaniam na razie. Rzuciłem dymnego. No i kto go rozwali? O, cześć, Pysiu. Wallace, Wallace. Patrzcie, co ja mu zrobię. No i co zrobisz? No i co zrobisz, kochany? Nie masz pocisku załadowanego i chcesz strzelać w czołg? Jak możesz w ogóle nazywać się żołnierzem brytyjskiej armii i służyć jej wysokości? Jej mości! Jak możesz, Waltz? Jak możesz? Dobrze, teraz strzelaj. Kurwa, strzelasz, czy mam cię za... No jest, sa, strzelaj! Tam, trzymam cię za to, za tył. No, wal. Tam jest, patrz, tu, patrz, ja podbiegnę, pokażę ci. Waltz, widzisz mnie? On jest tu, tu. Możesz tu szczelić. Tu obok mnie jest. No i tyle, kurwa, tu, to zauważyłeś, jak byłem obok, nie? To się nazywa szczęście, że nie zginąłem. No, kochany. O, to nie, to nie jest szczęście. Kapitanie, on zginął, a ja go nie zastrzeliłem. Dobra, słuchaj, kolego. Za mojego Wallosa. Chociaż prawie mnie zabił bazuką. Ostrożnie, ostrożnie, a macie. Dobra, kapitanie, osłaniam w ten sposób, a już ktoś zginął. No to nie osłaniam, żartowałem. Tararara. Ostrożnie, a masz! Dostał w ramię, spokojnie, wykaraska się z tego. Ja nie będę zabijał tych ludzi. O, tutaj też był pancerzyk, zobaczcie, jaka sprawa śmieszna. Można wejść na górę jakoś czy coś. A mi się kichać chce, nie? Zaraz kichnę, przepraszam, ale to jest silniejsze ode mnie. No nie wiem, co poradzę na to. O Jezus. O, o Boże. O mateczko kochana. Gincie Niemcy, bo kichnę zaraz i wszyscy zginiemy. Ktoś tam krzyczał, że rebitenka, ale nie wiem, co to znaczy. Kurde la fela, ale wy jesteście upierdliwi, Boże! Czy wy nie możecie przegrać tej wojny z honorem? Już to żeście zrobili w tym, tym roku czterdziestym czwartym, czterdziestym trzecim, czterdziestym drugim, czterdziestym pierwszym, czterdziestym i trzydziestym dziewiątym przede wszystkim. Jezusiczku, no! Nie, kochani, ja już naprawdę mam was dość. Nie rzucaj granata, człowieku, ogłupiałeś, przecież jeszcze się komuś może krzywda stać. No o tym mówię właśnie. No gin!
Matko i córko, no to jak mrówki się mnoży po prostu, czy co? Przecież zaraz się amunicja skończy! Chłopcy, chodźcie tu bliżej, bo oni... Wycofują się, kapitanie! Ale mi granata rzucili jeszcze. A macie! A macie! Uwaga. Dostał. Piękna ja sprawa ja.
This crossroads.
Farma, na farmę, moi drodzy.
Some of the lads and check that farmhouse.
Tak jest, panie kapitanie, lecimy. Boyle i Griffin, idziemy. Idźcie przodem, ja, bo ja kostkę mam skręconą i nie umiem sprintować. Aha, wy też idziecie, tak? No to po co mi pan mówił, że mam wziąć chłopaków i iść do farmy, jak mi pan... Kurwa, ze mną idzie, no to za kapitan z pana nie ufa mi pan? Panie kapitan, niech mi pan powie prosto w oczy, przed tym jak wejdziemy, bo nie wiem, czy wyjdziemy. No, nie ufa mi... Niech się pan kurwa nie telepie, jak do pana rozmawiam! Nie wiem, czy mi ufa, nie ufa. Może to ktoś rozwalić, bo mnie noga boli. O, pana kapitana nigdy noga nie boli, on jest trochę młodszy ode mnie, prawda? O, biegł się, moi kochani, do środeczka. Dzień dobry. Wow, kolega, sympaty... O, słuchajcie, bo to się robi niebezpieczne powoli. Tak się nie traktuje. O ty chuju. No nie, moi kochani, celem wojny nie jest śmierć. Teraz będziecie ginąć za ojczyznę swoją, gnoje, za Niemcy wielkie. Strzelaj! Znaczy kopnij. Griffin, kurwa, przecież kapitan by cię kopnął. Nie biegaj tak przed nim. Zabiłem go. No dobrze, nie ryczcie, przecież widziałem. Wychodzić z rączkami w górze. Esete co? Wow, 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 na górze też są. Ale dużo ich tam na górze jest. Ja nic nie widzę, moi kochani, to dlatego. Ciężko mi dość operować, yy, no. Boże, dostał kolega nasz! Panie kapitanie, potrzebna mi pomoc! Nic nie widzę, naprawdę. Tam leży yy, ranny kolega mój. Wow! Padaczka. O mój Boże, epilepsja, ostrzegali. Pu, pu, pu. Nie no, oczywiście takie głupie żarty. Idę, idę do przodu tutaj. Dzień dobry. A, a! Kamehame. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze chciał coś? Ktoś tu się jeszcze drze. Budynek jest czysty. A, i łazienka też. To nie, przepraszam, łazienka nasrali przed wyjściem. Tak się, tak się postraszyli, że się zesrali. No dzisiaj bardzo wulgarny jestem, przepraszam. Jakoś tak mnie dzisiaj naszło, nie wiem. A biorę ten sten, bo choć mało amunicji, to swój, brytyjski. Mój, znaczy się. Dobra, ostrożnie. Co wy robicie? To jest kapitan. Ej, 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 kolego! Do tyłu się nie strzela, ani w tył. Ktoś jeszcze tam jest? Panie kapitan, niech się pan osłoni do... O, dostał pan kapitan w nogę. Uwaga! Kapitan dostał, cholera! Tam są, tam są, tam są, tam są. Otoczyli nas, panie kapitanie. Za ten wózek, on jest pancerny. Spokojnie, damy radę, poradzimy. Uwaga. A marsz! Szturmujemy budynek. Potem pod koniec wam powiem, moi kochani, znaczy zademonstruję wam paradoks taki wojenny, że Niemcy będą sztur... No kurwa, człowieku, no! Ale mnie zdenerwował. Chciałem zademonstrować paradoks wojenny i Ernest Hemingway mi powiedział, we współczesnej wojnie giniesz jak pies. I tyle mnie pocieszył. House is clear. Yeah, house is clear, tak. House is not clear. Sprawdzić stodołę. Ja poszedłem ze złej strony, głupi byłem, przepraszam.
Dobrze, zniszczę. Jest taka spr- o, tak można zrobić, rzucać im granat, nie? A ciekawe, czy da się wejść. Nie da się wejść, to, to po co ja w ogóle się starałem? Jakieś, moi kochani, obczajać po bokach, ciułam tak cały czas. A nie, da się wejść. Kolego, dzień... O, radiostacja. Wow, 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 kochany. Rozstrzelałem radiostację, panie kapitanie, żeby już posiłków nie wezwali. Dobra, ko Niemcy, wychodzić stąd. Wynoście się stąd, tu krowy żyją, a nie Niemcy. Won. A giń, a daj to. I jeszcze się tym dobiłem. Co tu jeszcze strzelało do mnie? Dzień dobry. Dobrze, moi kochani, udało się. Zniszczyłem radio. O, i teraz, moi kochani, to jest ten wojenny paradoks. Paradoks! Znaczy, Boże, atak, czy coś w tym guście. Strzelam. Ja wiem, o, tu jest, to jest to, ja tutaj muszę. Tak jest. Walimy po krowach. O, kolego, Carver, do domu, Carver, cholero jedna. Osłaniam cię, Carver. Ciekawe, czy on wbiegł tu, czy nie. O, tam ktoś biegł też, zobaczcie, jakie śmieszne. Dobra, moi kochani, trzy, trzy fale. Coś szybko to leci. Ło, kochani, gdzie wy... A już wszystkich wybiłem tam, to nie ma się co martwić. Z murów, prze, przez mury przeskakują, cholery jedne, no. Dobra, pięknie. Granata! Ale ono jest przede mną, to mnie nic nie zrobi chyba. No, tak jak mówiłem, moi kochani. Wow, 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 wow. Dobra, moi kochani, wczujmy się. Aaaa! O matko, nie, połóż się tu, połóż się tu, synek. Yy, znaczy w ogóle to jest, moi kochani, śmieszna sprawa, bo przy tej ochronie mi przypomniało mi się, co nas jeszcze czeka w tej grze. Czekają nas dwie parszywe misje, strasznie ciężkie. Wzgórze, obrona wzgórza, czterysta czy jakoś tak. I obrona jakiejś takiego, jakiejś faremki, to jeszcze z kapitanem Price'em. Już chyba nie w tym odcinku, ale jeszcze w, chyba nawet tą misję zaczniemy w następnym. Znaczy nie w następnym, jeszcze w tym zdążymy ją zacząć, ale na pewno jej nie skończymy. Śmiesznie. No, kto tam wszedł? O kurwa, ktoś się bił, halo! Kto tu wszedł? Kto tu mieszka? Co wy tu robicie? Zabili go! O nie, tego nie daruję, to był mój bratanek. Wynoście się z naszej ziemi! O, też są, patrzcie. Ja ich tak zabiję, moi kochani. Fajną broń mam, ktoś mnie prosił w ogóle, żebym z tego S T G postrzelał, to teraz postrzelam, żeby wam nie było przykro i żebyście nie myśleli, że ja nie słucham waszych próśb. Uwaga. Ale granat przyszedł, to muszę się wycofać. O, ale patrzcie. Wejdę na górę sobie i mam to w dupie. Ała! Spadłem, cholera! Nie, tam nie krzyczcie tak na mnie, bo się boję. Ej, patrzcie, moi drodzy, tu też jest karabin. Tego nie, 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 nie wiedziałem nawet, powiem wam szczerze. No, to co? Udało się. Kto tam jest? Jeszcze Niemcy? O matko, patrzcie, jeszcze. Ten czołg nas wykończy, to, to jest prawda. Spokojnie. Co, co? Mamy się wycofać. O, pierona! To ja się wycofuję, moi kochani. Palam, dobra. Chłopcy, to co, biegniemy czy nie? Ale rąbnęło. Wow! Panie kapitanie! Kurwa, o, puch, padłem na ziemię. Granata! O, co tu się dzieje, moi drodzy? To nasze! Grind, uważaj!
Żyjesz? Grant cho- O! Grant, kurwa, chowaj się za mną! O Boże, pobłogosław Raf. No, udało się, moi kochani. A ciekawe, czy on przeżył, ten nasz kolega Grant. Nie wiem, bo go tak ratowałem, starałem się i... No i udało się, moi kochani. Eskortuj konwój w bezpieczne miejsce, udało się zająć skrzyżowanie. Odbiliśmy, znaczy odeparliśmy kontratak. Dzisiaj odcinek pełen emocji. Mimo... O, mięta sobie zaparzyłem, to się napije, wasze zdrowie. Ależ to orzeźwiające, dobre, cudowne. Cześć, kochani nasi. Coś wam pokażę. To mogło... O, może nas potrącić. A to może? Może nas potrącić. Trzymajcie się, chłopaki. Salwa honorowa. Dobra, moi kochani, cztery minuty mi zostały, to jeszcze kontynuuję i coś wam ten yy, zademonstruję. Znaczy zobaczymy, czy to jest ta misja, o której myślałem, czy jeszcze nas czeka jedna. W sumie trochę jeszcze tych odcinków będzie z Koda, ja tak go trochę olałem. A jeszcze dużo rzeczy przed nami. Tygrys, zajmij pocztę, zajmij ratusz, zajmij obsługę działa, oczyść teren kościoła, zajmij niemiecki sztab, a potem możecie wracać do domu. No to jest takie standardowe. Mamy na to trzy minutki. Tak, to jeszcze nas czeka jedna misja przed tym. A ona jest akurat bardzo fajna. Jest podobna do tej z silosem. Też trzeba było zajmować konkretne punkty. Przepraszam, jeśli coś widzieliście, ale tak se ubrałem. Tygrys, moi kochani, Her Majesty, jej wysokość, moi kochani, piękna sprawa. W ogóle cudowna architektura, kocham taką architekturę. Uwaga, dobra, przechodzimy, takie, takie kamieniczki, takie piękne to jest. O, to tygrys jest, pardon. Strzelił? Nasz? A, strzelił. W dupie chyba. Co zrobimy teraz, chłopaki? Za zniszczony murem, tak jest. Wracamy, moi kochani, wracamy, wracamy. Ej, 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 ja to chcę. Bo tym, tym już się dawno nie bawiłem, a to fajna sprawa. To do mnie strzela. Dobra, tędy, moi kochani. Zajdziemy ich z flanki, damy radę. Welsh, Price, czekajcie. Dostał! Za mną, chłopaki! Ech. Granat, pyk, padnę na ziemię. Wow, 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 co to było? A to tam aż wpadło, moi kochani. Wow, wow, wow. Uderz go! Uderz mu, uderz mu tam! Uderzyłem go. Przeładuję to sobie, moi kochani, bo wziąłem nieprzeładowany, głupi Bartosz. Poczekajcie sekundkę. Dobry? Ktoś tu jest? Ja, jesteście. Cześć, chłopcy. Dobra, teraz tu, moi kochani, trzeba się ustawić z karabinem. A, dobra robota, no to ruszamy. No to ja się, tyle, tyle się ustawiłem, moi kochani, no tak to wychodzi, czasem tak bywa. Nie zawsze się ma to, co się chce, prawda? Jakoś przejdziemy boczkiem. Którędy to wyście chcieli iść, kapitan? Tędy, moi drodzy. A, takie bajery. Dobra, to jakimś, jakimś... Fajne to jest, moi kochani, taka uliczka. Tu pewnie ludzi mordowali przed wojną. Śmieszna sprawa. Dobra, idziemy dalej. Tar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 a. Czy ktoś jest na górze? Uwaga, bo we... Granata mi rzucił. O nie. Teraz to się zezłościłem. Chciałem grzecznie. Z wami po dobroci, a z wami nie... Kurde, człowieku, bym ci stanął na głowę, bym ci złamał kark. To byłoby jeszcze gorsze niż kulka. O, tu się coś udało. Nie wiem, czy my już przejmujemy te konkretne budynki, moi kochani. Chyba nie, chyba jeszcze nie. To są chyba jakieś normalne, mieszkalne domki, ale zaraz pójdziemy na...
Yy, tu, na A to jest ratusz. Dobra, może być. O, to nasz czołg jest. Ładny ten ratusz, piękny. Jakby mi taki wybudowali w Siemianowicach, to bym skakał z radości. Ażby mi pitok odleciał. Tutaj cytując mistrza. O, pamiętam ten ratusz, tu się ciężko dość operuje. Ale spoko. Ej, co ty tu chciałeś zrobić z tym M? Co wy to? Pogłupieliście? Wchodzę! Nie wiem, czy to jest dobra broń na bliskie dystanse. O kurde! Przewróciłeś się. A! Ciągnę go za rękę, przeciągnąłem spokojnie. Wyobraźcie to sobie. No niestety gra no nie, nie, nie daje mi takich możliwości. Zmienimy na razie scena moi... Kurwa, no zapomniałem, że przecież jak czerwony to się trzeba chować. Dobra. Spróbuję jeszcze raz, moi drodzy. Tu powinien wyjść jakiś gość z M P czterdzieści, znaczy M G czterdzieści dwa z tego co pamiętam. A, a teraz nie leci, patrzcie jaki fajas. Dobra, ja się muszę skupić, moi drodzy, bo ich tu jest dość sporo. A ja nie bardzo widzę, wiecie? Jak mówiłem, przez to światło. Teraz jest jeszcze gorzej niż ostatnio, bo ostatnio to przynajmniej deszcz pada, a teraz nie dość, że deszcz pada, to jest jeszcze ciemno jak w, wiecie, tam gdzie się... Tam gdzie jeszcze nikt nie dotarł, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. A! Zastrzeliłem. Dobra, spoko. Jeszcze ktoś? Granat. Uwaga tam! Ja, ojej, też rzuca. Masz. Odbił się od jego twarzy, to przykro pewnie mu było. Pyk, wybuchło. Z góry jeszcze ktoś jest. Zastrzeliłem. A nie, to było głupie, co zrobiłem teraz. Cofaj się, Bartoszku. Strzelamy dalej. Dobra, tu ktoś był chyba ostatnim razem. O, to jest, moi kochani, to złudzenie optyczne, także dźwięk mi się na pewno rozjechał, ale dobrze, że koniec odcinka. Moi kochani, to jest to miejsce na anegdotę, ale automatycznie wykorzystamy to na miejsce na pożegnanie. Zajmiemy jeszcze ten ratusz, bo już się optycznie to, yy, wiecie, już, już wasze oczy się przystosowały do nowego obrazu, przekonwertowały i normalnie już teraz wszystko śmiga, prawda? No tak to bywa. Coś do mnie strzeliło? Nie strzelajcie, bo mi przykro jest. Jak zginę, to mi będzie bardzo przykro. No kurde! Teraz mi jest bardzo przykro. Na zakończenie odcinka, wy głupie gnoje. Nie, pola... Nie, teraz nie daruję, moi drodzy. Nie, ja w ogóle to zrobię inaczej. Granaty do okna, tak pan myśli? A widzi pan, że okna są zabite dechami! Ale nie, moi, co ty tu chciałeś zrobić tym M G? Co ty chciałeś zrobić? Co? Ej, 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 nie latamy tak. W przedszkolu tego uczyli. Te granaty to nie jest głupi pomysł. No ja tu wejdę teraz normalnie. Dzień dobry. Żyjecie? Bo ja żyję jeszcze. Padł ktoś. Gdzie granat? Ej, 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 ej! Gdzie z tą kolką? Cholery jasne, niewychowane. O, ten dostał granatem, pięknie. Kurdela fela, nie, ja to przejdę, moi drodzy, bo się zdenerwowałem, naprawdę, no. Ile można przecież na tych Niemców, no. To jeszcze żyje. Przyznać się. Tam ktoś jest.
Zabiłem go? Chyba go zabiłem. Dobra, zejdę na dół, moi drodzy, bo to nigdy nie wiadomo, nie? Nigdy nie mów nigdy i nigdy nie wiadomo. To Carver, przyjacielu kochany, uważajcie. Nebule getroffen, getroffen.
We've secured the town hall.
Tak, ratusz jest gotowy, moi kochani, gra zapisana, o to mi chodziło.
Bradley, take hold this position.
Dobrze, moi drodzy, w tym samym świetnym, pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek Call of Duty dwa. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, komentujcie, subskrybujcie. Tam chyba było jeszcze łapkujcie. <laughs> I ten, pamiętajcie, że dziś wtorek, to z innymi słowy live nas czeka, więc ja serdecznie zapraszam jeszcze o dziewiętnastej trzydzieści na kanał. To można sobie, prawda, pooglądać mnie i Mateusza, jak będziemy odpowiadać na wasze pytania, na wasze zagadnienia i z wami będziemy rozmawiać. Także y, tym jeszcze bardziej pozytywnym akcentem kończymy po raz drugi, moi kochani. Co złego to nie ja, miśki. Trzymajcie się, cześć i bajo.